Witam. Dzisiaj chciałem Wam pokazać serwer mojego kolegi. Chciałbym go zareklamować. Jestem niepokonany HKS. Zacznijmy od spawnu. Tu mamy te. No, można kupić tutaj rangi. VIP tutaj można kupić za 10 zł na 2 miesiące, 15 na 3 miesiące. VIP dostaje tak 32 butelki expa, Ecu Diax, Enchanter, Komenda Fly, 64 diaksy. Dom może wyznaczyć 40 na 40. Tu, jeśli chciałbyś kupić, pisz na GG lub do Thedaro. On jest od godziny 14 do 15. Tu można kupić 64 diamenty lub 10 razy 60 lub 10 tych, no jakby to powiedzieć, staków butelek expa za 5 zł. Tu mamy zasady. Tu mamy zasady grania na serwie. Przeczytajcie sobie. Tu mamy miasto nieskończone. Ale jeśli wejdziecie, macie szansę dostać darmowego moderatora. Tam mamy taki fajny domek. Wejście zepsute. Dzięki za obejrzenie, subskrybujcie. No i co tam jeszcze bym wam powiedzieć? O, IP serwa będzie podane w opisie. Dzięki. Na razie.